Cześć, witajcie. Dzisiaj składamy komputer dla Dawida. Mianowicie jednostka będzie w fajnej takiej szarej obudowie. Jest to Kolink z czterema wentylatorami. Tutaj procesor Ryzena 7800X3D, na płycie głównej B650 Gaming plus Wi-Fi. Do tego wlecą pamięci RAM, DDR5 6000. Z zestawu wylądują też dwa dyski po 1 tera, jeden na system, drugi ewentualnie na dane. Karta graficzna 5070 Ti tutaj z firmy PNY oraz zasilacz 850 od Chiefteca z certyfikatem 80 plus Gold. No i jeszcze zapomnieliśmy o chłodzeniu. Jeśli chodzi o chłodzenie, to będziemy tutaj mieli Fortisa 5, który w zupełności wystarczy, jeśli chodzi o ten procesor. Jeśli byście chcieli złożyć taki komputer, zapraszam do kontaktu. Składamy na zamówienia, ale też mamy gotowe zestawy tutaj na salonie, więc zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Tak się prezentuje gotowy zestaw komputerowy.